28 kwietnia 1939 roku Adolf Hitler wypowiada Polsce pakt o nieagresji. Trzecia Rzesza, dążąc do zdobycia przestrzeni życiowej i hegemonii w Europie, decyduje się na podbój Polski. Przedtem Niemcy zajęli Austrię i podporządkowali sobie Czechosłowację, a w marcu 1939 litewską Kłajpedę. Hitler, mając na uwadze łatwość, z jaką przyszło mu powiększać swój kraj, spodziewał się utworzenia z Polski kolejnego kraju satelickiego. Odrzucenie żądań przez Józefa Becka spowodowało, że Hitler postanowił uderzyć na Polskę zbrojnie. W połowie kwietnia 1939 Rzesza zaczyna przygotowania do napaści. Atak miał być przeprowadzony z zaskoczenia, przeważającymi siłami i w jak najkrótszym czasie. Na Polskę w 1939 miała w pełnej mocy spaść niemiecka koncepcja wojny błyskawicznej – Blitzkriegu. Uderzenie miało nastąpić 1 września w kierunku Warszawy ze Śląska, Prus Wschodnich i Pomorza, omijając Wielkopolskę. Niemieckie wojska lądowe miały być aktywnie wspierane przez lotnictwo i marynarkę wojenną. 14 lipca 1939 szczegółowy plan wojny z Polską o kryptonimie Fall Weiss został przyklepany, a na granicy rozpoczęto rozmieszczanie sił. Głównym problemem Niemiec były mocarstwa zachodnie, Francja oraz Anglia. Hitler uważał, że głównym powodem przegranej Niemiec podczas Wielkiej Wojny była walka dwufrontowa. W związku z tym na zachodzie powstał pas umocnień zwany linią Zygfryda oraz rozstawione zostały 23 dywizje rezerwowe. Nie zmienia to faktu, że gros armii niemieckiej znajdował się na wschodzie. Francja, dysponując wówczas największą armią w Europie, prawdopodobnie byłaby w stanie przeprowadzić skuteczne uderzenie podczas kampanii. Francuzi posiadaliby przewagę liczebną oraz zaawansowane siły pancerne, które wówczas mogły się równać z czołgami niemieckimi. Niemiecka linia Zygfryda była wówczas niedokończona i kiepsko obsadzona, a sam Führer mówił o ewentualnym ataku na zachodzie jako finis Germaniae, koniec Niemiec. Niestety francuskie dowództwo, straumatyzowane Wielką Wojną, nie zdecydowało się na atak. Warto tu wspomnieć, że Francja wykonała niewielką ofensywę w regionie Saarbrücken, ale szybko się wycofali. Francuska ofensywa mogła skończyć się różnie, ale inną sprawą było lotnictwo. Większość niemieckiego Luftwaffe znajdowało się nad Polską, a lotnictwo brytyjskie mogło rozpocząć bombardowanie Rzeszy. Nie zrobiło tego. Polska z Francją była związana sojuszem wojskowym, a z Wielką Brytanią zawarła układ 25 sierpnia. Mimo tego alianci nie wywiązali się ze zobowiązań. 12 września na konferencji w Abbeville alianci zdecydowali się na zatrzymanie ofensywy w Saarze i wstrzymanie pomocy dla Polski. Wracając na wschód, Niemcy swoje siły podzielili na dwie grupy armii. Grupa Armii Północ składała się z dwóch związków. Trzecia armia generała Georga von Kuchlera posiadała 7 dywizji piechoty i jedną brygadę kawalerii. Czwarta armia Guntera von Kluge posiadała 5 dywizji piechoty, dwie dywizje piechoty zmotoryzowanej i jedną dywizję pancerną.
Grupa Armii Południe posiadała trzy zgrupowania. Ósma Armia Blaskowicza złożona z 5 dywizji piechoty atakującej w kierunku Łodzi i Piotrkowa. 10. najsilniejsza Armia Reichenaua, 6 dywizji piechoty, 3 dywizje pancerne i jedna zmotoryzowana. Ostatnią armią, 14., dowodził generał Wilhelm List. Posiadał on dwie dywizje górskie, 5 dywizji piechoty, jedną pancerną i jedną lekką. Każda niemiecka dywizja piechoty składała się z 17 tysięcy żołnierzy. Łącznie na wschodzie Niemcy posiadali 1 850 000 żołnierzy, 11 tysięcy artylerii, 2,5 tysiąca czołgów oraz 2000 samolotów. Naczelnym wodzem niemieckich wojsk lądowych był feldmarszałek Walter von Brauchitsch. Ponadto marionetkowa Słowacja przeciw Polsce zmobilizowała złożoną z trzech dywizji Armię Polową Bernolak. Polska dysponowała znacznie mniejszymi siłami. Po śmierci Józefa Piłsudskiego naczelnym wodzem oraz marszałkiem został Edward Rydz-Śmigły. Podczas wojny z bolszewikami dowodził on armią, która zdobyła Kijów. Po śmierci Piłsudskiego uważano go za najlepszego dowódcę pod ręką. Na wypadek wojny z Niemcami przygotowano plan operacyjny Zachód. Zakładał on obronę wzdłuż całej granicy z Niemcami oraz Słowacją, a w razie niepowodzenia organizacja obrony na linii wielkich rzek Wisły i Sanu. Planem C był odwrót na niewielką pograniczną enklawę zwaną Przedmościem Rumuńskim. Polska pod broń powołała 950 tysięcy żołnierzy, których podzieliła na 8 armii. Armia Modlin generała Emila Krukowicza-Przedrzymirskiego miała osłaniać kierunek na Warszawę od północy i obszar wokół Mławy. Posiadał on dwie dywizje piechoty i dwie brygady kawalerii. Ponadto w skład Armii Modlin wchodziło kilka jednostek Korpusu Ochrony Pogranicza oraz garnizon twierdzy Modlin. Na zachód od Modlina znajdowała się Armia Pomorze generała Władysława Bortnowskiego. Posiadała 4 dywizje piechoty, dwie brygady kawalerii oraz oddziały Obrony Narodowej i KOP. Poniżej znajdowała się chroniąca Wielkopolskę Armia Poznań. Dowodził nią generał Tadeusz Kutrzeba, posiadając 4 dywizje piechoty i Wielkopolską Brygadę Kawalerii. Dalej znajdziemy Armię Łódź, której zadaniem była obrona rejonu Łodzi, Warty, Piotrkowa Trybunalskiego i jak najdłuższe opóźnianie wroga. Dowodził nią generał Juliusz Rómmel, autor znakomitego zwycięstwa z bolszewikami pod Komarowem. Rómmel posiadał 3 dywizje piechoty, jedną elitarną dywizję piechoty Legionów i dwie brygady kawalerii. Na Śląsku stacjonowała Armia Kraków generała Antoniego Szyllinga, największe zgrupowanie Wojska Polskiego na granicy z Niemcami. 4 dywizje piechoty, jedna brygada kawalerii, jedna brygada kawalerii zmotoryzowanej i jedna brygada górska. Najmniejszym polskim związkiem była Armia Karpaty Kazimierza Fabrycego. Ledwo jedna brygada górska i jednostki Korpusu Ochrony Pogranicza. Za to wymarzony do obrony teren Karpat. Największą polską armią była Armia Odwodowa Prusy. 5 dywizji piechoty, brygada kawalerii i Warszawska Brygada Pancerno-Motorowa. Na zachodnim odcinku Prus Wschodnich stacjonowała samodzielna grupa operacyjna Narew, dwie dywizje piechoty i dwie brygady kawalerii. Polska dywizja piechoty liczyła 16 tysięcy żołnierzy. Niestety większość dywizji polskich 1 września było dopiero w drodze na pozycje wyjściowe. Siły polskie ustępowały Wehrmachtowi nie tylko liczebnie, ale i technologicznie.
Na linii frontu w chwili ataku Niemiec znajdowało się jedynie 550 tysięcy żołnierzy. Polska posiadała 600 czołgów, w tym tankietki i sprzęt zakupiony na zachodzie. W powietrzu Polska posiadała 392 samoloty bojowe i 102 samoloty pomocnicze. Wehrmacht posiadał nowocześniejszą komunikację, miał też lepszą logistykę i lepsze wojska pancerne. W dodatku Trzecia Rzesza w ramach układu Ribbentrop-Mołotow zapewniła sobie sojusznika w postaci Związku Radzieckiego. Warto wspomnieć, że przez większość okresu międzywojennego Rzeczpospolita bardziej spodziewała się konfliktu z bolszewicką Rosją. W związku z tym powstał znacznie konkretniejszy plan operacyjny Wschód. Wzdłuż granicy ze Związkiem Radzieckim powstawały fortyfikacje, posterunki i obszary warowne, obsadzone Korpusem Ochrony Pogranicza. Większość jednostek tego ostatniego we wrześniu 1939 znajdowała się właśnie na granicy z Rosją. Tymczasem na granicy z III Rzeszą polskie fortyfikacje były znacznie mniej rozbudowane. Między innymi powstał obszar warowny Śląsk i postawiono wiele bunkrów wzdłuż Warty i na Pomorzu. Ważny jest fakt, że 29 sierpnia naczelny wódz pod presją Anglii i Francji odwołał mobilizację Wojska Polskiego, żeby nie prowokować Hitlera. Mobilizację rozpoczęto w nocy 31 sierpnia, czyli praktycznie chwilę przed atakiem. Skoro Polacy nie mobilizowali armii, Führer potrzebował innego casus belli. W nocy 31 sierpnia przed polską mobilizacją nastąpił atak Niemców przebranych w polskie mundury na radiostację w Gliwicach. Polska mobilizacja zaczęła się chwilę po tych wydarzeniach. 1 września o godzinie 3:14 pierwsze niemieckie oddziały przekroczyły granicę z Polską, zaczynając kampanię wrześniową.